Siemaneczko, siemaneczko, tu Lunaria. Dzisiaj nagrywamy coś, jakiś tycoon chyba? To jest taki tycoon, tylko nie wiem, który jest mój, wiecie? Chyba ten. Dobra, lecimy. Tak, to był mój. Wow, pierwszy pracownik taki troszkę drogi. Dobra. To róbcie, róbcie. Ja nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi, więc... Dobra, zobaczymy sobie w trakcie. Zobaczymy w trakcie gry. Aha, czyli najpierw trzeba skończyć całe krzesło. Aha. Dobra, nie zrozumiem tego troszkę, ale okej. Teraz coś się zmieni? Mm, dobra, okej. Weźmiemy to. Teraz E. O. Znam go. Bardzo dobrze. No bierzesz to krzesło? Dziękuję, że łaskawie je wziąłeś. Kurczę, po, przydałby mi się bardzo ten pracownik trzeci. Bo mam ogólnie właśnie trochę słabą to factory i samej mi ciężko idzie. Ym, Okej. Tam już widzę, że ktoś zabrał. To sobie zrobimy to krzesełko i weźmiemy. Wiecie? Hop. Dobra, lecimy sprzedać. I teraz mogę jeszcze sobie dokupić tego pracownika. I pójdę zobaczyć, czy coś jest za pięćdziesiąt dolców. O, są. O, teraz będę mogła dwa razy szybciej. Dobra, podoba mi się to. Ło, trzeci jeszcze. Najpierw to ja w ogóle będę kończyć. O ja, to są wszyscy... O, tutaj macie kanał tej dziewczyny pierwszej. To jest kanał... Polecam sobie wbić Nadia Akrobatka. Po, pozdrawiam tutaj trzy dziewczyny. Tą, tą i tą. Nadię Akrobatkę też bardzo pozdrawiam. No. Dobrze.
O, tutaj też y, bardzo pozdrawiam tą dziewczynę. O, tutaj druga Nadia przyszła. Nadunia. Dobra. Kupujemy to. Sprzedawca jakiś. Y, Okej, mam tu sto tych. O, idealne sto pięćdziesiąt na tego sprzedawcę. Kolejna Nadia! Trochę dużo mam tych, tych Nadii. O, tutaj mamy już czwartą pracowniczkę. O, tej dziewczynki to nie znam akurat. Wiem tylko właściwie no jestem. Szczerze, bo chyba nie znam, nigdy nie widziałam. To nie jest moje. No tutaj mamy Nadunia. Tu też biega Nadunia. O, tutaj druga w ogóle moja. Pozdrawiam wszystkich friendów, którzy się tu pojawiają. No. Ogólnie pozdrawiam wszystkich moich. O, tego najbardziej pozdrawiam. Tego gościa najbardziej pozdrawiam. Nie pytajcie się czemu takiego okrop-, tak, z takim okropnym skinem, ale najbardziej pozdrawiam. Nie pytajcie się czemu. Dobrze. Tutaj stać mnie na to tylko chyba. A nie, jest drugi przenośnik jeszcze. Dobra. P-, pię-, piąty pracownik. Kurczę, no nie stać mnie. Niestety. Dobra, muszę poczekać i pozbierać trochę kasiory. Tutaj zobaczymy, co jest w ofertkach, ale chyba nic nie będę kupować, wiecie, bo tutaj... Nie, dobra. Może zobaczę jeszcze. Aha, to wszystko jest to samo. Dobra, to nieważne. Jakiś kulawy ten sklep. Dobra. Yy, tutaj zaprosimy yy, dwie koleżanki zaprosimy. Dwie dziewczyny. A nie, trzy w sumie. Pozdrawiam. Trzy dziewczyny pozdrawiam i zapraszam. Yy, może zdążycie nagrać ze mną filmik? Tak. No. O, idealnie. No i tu już nie ma. O, tu coś robi. Dobra, muszę teraz uzbierać kasy. Bierzesz? Bierzesz to, dziewczyno? Jakoś kulawo jej to idzie. O, o, o.
No kulawo i to trochę idzie kulawo. Tym bardziej, że się mega bardzo śpieszę. O, o, bardzo ją pozdrawiam to. Tylko krokodylka bardzo zaczęła mnie wnosia. Jakbyście nie zauważyli, ją nawet zaprosiłam do gry. To widzę, że przyszła tylko w innej formie. O, siódmy pracownik już mi stać. O! Oj, nie stać mi. Znaczy stać, ale nie. Postaramy się sami to zrobić. No tutaj y, napiszcie w komentarzach też, czy chcecie drugą część. Tylko y, najpierw, jeśli już, to zrobię drugą część wcześniejszego Tycoona. Dobrze? Niż tego. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jasne. O, trzysta kosztuje sprzedawca tego. Kurczę, no to problem. Problem, problem. Dobra. Miejsce na meble, no nie, nie. Nie mam. Tutaj może bym... A kogo mamy w ogóle na serwerze? Ktoś... Dobra, nie. Myśl... Może myślałam, że ktoś może by dołączył, ale widzę, że nie. Oj, znowu kolejna rzecz. Te regały są mega, chyba są mega duże, nie wiem jak się mieszczą do tego kartonowego pudełka, ale spoczko. Oj, ciężko jest to minąć te wszystkie to. Sz- y, regał. Hop, hop, no. O, powitać. Tego nie, ten to nie wiem kto jest. Serio. Nawet mi się tutaj w pracownikach pojawił, teraz zauważyłam. Ale nie mam pojęcia kto to jest. Dobra, róbcie ten regał. Ja tu mam tyle pieniążków, to kupimy to. No i biegnij sprzedawca. Trzeci przenośnik. Nie, to y, trochę uzbieram. Ten trzeci przenośnik. No, dobra, trochę pozbieram. Ym, I później to sobie kupimy. A tutaj na początku to wykupię. No, dobra. Stojak kolejny na meble. Ym, dobra, no to chwilę sobie poczekamy. No.
Ym, mam nadzieję, że to y, oglądasz, bo tutaj cię powitaliśmy. Tak super. Starałem się starannie cię powitać. Starałem się fajnie cię powitać, żeby nie było. Y, no. Ktoś tu dołączył i nikogo z nimi. Co tu oni piszą? Wow. No dobra, nieważne. No, starajcie się, starajcie się, bo ja tu zbieram. Nie wiem, czy kupować ten siódmy, czy jeszcze poczekać, coś innego za to kupić. Wiecie? Chyba kupię ten trzeci przenośnik. Wynik w ogóle nie było dziewięć, tylko nine, żeby było skrócone. Chyba im to nie my nie zdążyli tego zupełnić. Dobra, nie, nie patrzę na to. No, lecimy. O. Aha. W ogóle y, ona się nazywa Nadia Podłoga Akrobatka. Ta dziewczyna, polecam ją wejść na kanał na YouTube do tej dziewczyny. Nadia Podłoga Akrobatka. No. O, właśnie tu biegnie nasza Nadia. A tutaj jest channel Podłoga Pusheen. No, to są takie dwie dziewczyny, to polecam sobie wejść na ich kanałki. Wiecie? No. Czekajcie, ile tam kosztuje? Wow. No dobra, no kupię. Chociaż będzie czekał i czekał. Dobra, zacznę to szybciej trochę sprzeda- sprzedawać, bo już trochę wolno im tu idzie, widzę. No kto tutaj stawia meble niby? Nikt tu... Aha. Ona miała wyznaczone, gdzie wstawia meble. Serio. Aha, to jest jakieś głupie trochę. Dobra. To sobie chyba zaraz wykupimy, wiecie, ale to zaraz. Najpierw zobaczę. Wiecie co, chyba... Dobra, nie, y, kupię to. Pierw, to jest najważniejsze. Hop. Hop. Z reszty coś mogę? Stać mnie na coś nie. O, zresztą mnie stać idealnie na tego pracownika tutaj. Dobra. No pracuj, pracuj, panie. Dobra, um, No, sobie będziemy teraz czekać, aż zarobię. O, powitam. Powitam pana. Ło. Powitamy. No, myślę, że chyba na dzisiaj kupię jeszcze jedną rzecz i to będzie chyba koniec odcineczka. To będzie chyba koniec odcinka, wiecie? Pozbieramy sobie na to i jeszcze to sobie kupimy, no i żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!